Śmieszny często mówi, że jest najbardziej honorowym graczem anarchii, ale jak widać nie widział nic złego w zabiciu niewinnego pana Ignacego. Możecie zostawić dla niego znicz w komentarzu.
Tego skina pięć godzin i do tego siedem godzin farmiłem materiały. Poleciałem do bazy tytanów. Znalazłem tam przypadkiem posąg w klatce. Było to wielkie ośmieszenie mnie i poniżenie.
Ej, mam pytanie, czemu mi całego zniszczyliście skina i go przenieśliście do jakiejś klatki?
Możesz to powtórzyć głośniej?
Mam pytanie, czemu mi przenieśliście całego... Aha, bo sobie nagrywasz. No nie, bo to jest strasznie niemiłe, w sensie, Sagi, ja to budowałem ponad sześć godzin.
A gdzie jesteś? A gdzie jesteś?
Nieważne, no ja budowałem to ponad sześć godzin, nie? Rozumiem content contentem, ale to jest trochę niemiłe.
Cześć. Podoba ci się?
No super, sześć godzin mi zmarnowałeś, kiedy to budowałem, teraz nie mogę nawet nic z tym zrobić.
Mi się czemki nie ładują.
Jezu,
Let's go, mamy to, panowie, mamy to.
No i tak osoba, której nikt nie zabił, oprócz pierwszego dnia serwera, umarła. Nie otrzymałem itemów z powrotem, nie miałem prawie żadnych w enderchestie, musiałem zacząć
Już załamanie nerwowe to przechodzę.
Uff.
Moment śmierci.
Ile masz serduszek już, Dra Dranhis?
Dole tą grę.
Ten moment był najgorszym momentem w całym moim życiu. Do bazy miałem ponad dwa tysiące kratek.